Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do 10. odcinka z serii Stubbs the Zombie. Tak więc zaczynajmy!
Tylko jedno lubię bardziej niż kwiaty i bombonierki, a tym czymś jest facet, który mi je przynosi. Znajdź więc kilka róż i jakieś czekoladki dla tego wyjątkowego kogoś.
No i zaczynamy naszą zabawę. Tak więc widzimy tutaj już daleko nasz samochodzik, którym sobie pojedziemy. I kurczę, no jakieś bomby tutaj spadają. Trzeba więc je jakoś ominąć. Na szczęście tutaj taki przesmyk był. No i jedziemy. O, tutaj miny, to tutaj już nie przejedziemy. No i wychodzimy i próbujemy już swoich sił z zabijaniem żołnierzy. Także na począteczek robimy sobie swoich kumpli. O kurde, ale we mnie strzelił tutaj. Trzeba się ukryć. Na szczęście to mi już teraz tutaj obrażeń nie zadaje. Powoli się regenerujemy. No i używamy rączki.
Proszę, niech mnie ktoś zabije! Proszę!
No i możemy teraz ich wystrzelać wszystkich. I po nich.
No i możemy iść dalej. W takim razie szukamy teraz wejścia, gdzie możemy tutaj się dostać. No dobra, tutaj są jakieś drzwi. Ale to nie to. A czy tutaj z przodu coś mamy? Też są jakieś drzwi. Tutaj pusto, okej. Również nie tu. A, dobra. Już widzę ten exit. No to już tam idziemy.
Nasz sektor czysty, sir! Brak zombie!
Ale śmiesznie się spojrzeli na tego flaczka. No, się tego nie spodziewali.
Potrzebuję pomocy lekarza!
Zabawnie to wyglądało naprawdę.
Nie twarz! Nie! Niech świszczą kule! Zostaw!
O kurde. Na szczęście nasza rączka tutaj jeszcze żyje.
Czuję się wilgotny.
Tego się nie spodziewałem. No nic. Ile ich tutaj jest?
Ty kanibal! Czego nauczył mnie ojciec? Boże, nie chcę tak!
Okej, no i przechodzimy jakoś dalej. Mamy przed sobą daleką drogę do przodu. Jak widać. No nic. Musimy po kolei tutaj ich jakoś zabić. Niestety rączki tutaj w tej sytuacji nie mogę użyć, bo wszyscy mają hełmy.
Dobra, i się regeneruje. No i możemy szybko pobiec do przodu. O kurde, mamy tutaj czołg. I mamy też auteczko. Oraz jest i exit. No niestety nie przejdziemy tutaj na razie. O kurde, jak wsiadamy do jeepa od strony pasażera, to jesteśmy tylko na stronie pasażera. On nie przejdzie na drugą stronę. Dobra, w taki sposób to działa. Teraz zobaczmy, co mamy tutaj dalej. Tutaj jest dziwnie pusto. No nic, trzeba stąd teraz wyjechać. O kurde, tutaj nie wyjedziemy. Tutaj mamy ten czołg, który na razie nic mi nie robi, na szczęście. No to co, to spróbujmy tutaj zabić tych tutaj najpierw.
Tam jest zombie! Rozpoczynam walkę! Rozbroił, znaczy rozręczył.
Okej, no to jedziemy dalej. Tutaj chyba już nie przejedziemy. Tu nic dalej nie ma. No jest tylko to wejście exit, które jest cały czas zamknięte jeszcze. Wychodzi na to, że trzeba kogoś jeszcze tutaj zabić. Granatem rzucił.
Przewierciłem cię! Przestań do mnie strzelać!
O, tego tutaj możemy jeszcze zabić.
Lepiej lec bez ducha, niż przystać do komucha.
No i się cofamy teraz. Czołg się odpalił. I strzela do mnie, no dobra.
Pożeranie mózgu. O mój Boże, to zombie!
No, musimy teraz w tej sytuacji tutaj uważać, żeby się zbytnio nie wychylać na tego czołga, bo powinien mnie zastrzelić jednym strzałem.
Niech to będzie tylko sen! To niezwykle dziwne. Mój mózg!
Musimy go jakoś wysadzić teraz, kurczę. Osobę, która jest w środku.
Będziemy bezpieczni.
No to rzucamy głowę. I czy uda nam się za pierwszym razem zestrzelić kierowcę? Niestety nie.
Posmakuj moich pięści! O Boże, nie chcę tak! Pożeranie mózgu. Kto to? Ja ci pokażę za co! Udało się! Hannibal! O nie! Zombie! Niech to będzie tylko sen!
No to drugi raz rzucimy sobie jeszcze głową. O, już nikogo tutaj nie ma. Okej, to sobie sprawdźmy teraz. Nie, nadal zamknięty exit. To sobie wejdziemy do czołga, jak możemy już.
Okej. I już jest przejście otwarte, okej. No to idziemy.
Kapralu, co tu się u diabła?
Straciliśmy kontrolę nad sektorem, ser! Zombie się tu jakoś dostali i...
W porządku, synu. Otrzymałem wiadomość, że spisujemy na...
Ser!
Mają zamiar użyć kocurka, kapralu.
No kurde, skąd mnie zestrzelił? No nic, trzeba tutaj jakoś się teraz z nimi rozprawić, ale chciałem troszeczkę podsłuchać, co oni tutaj mówią. No dobra. No to używamy rączki standardowo, jak już jesteśmy w takiej sytuacji. Nasz zombie się tutaj zregeneruje, a my sobie troszeczkę postrzelamy w naszych tutaj żołnierzy.
To jest albo najdziwniejsza karząca ręka sprawiedliwości.
Trafił nam się tutaj żołnierz, który ma bardzo dużo amunicji.
Maszerować ku morzu!
Ale <laughs> niestety to tyle. Dalej musimy sobie już teraz jakoś poradzić.
Dajemy ogień osłonowy! Mój członek, to znaczy ręka!
Widzę tam u góry na dachu, że ktoś jest. No to pod nim tutaj przejdziemy. O kurde, ile ich tutaj jest. No nic, przechodzimy dalej. Tutaj bokiem jakoś. I tutaj mamy już kolejne wejście, okej. Się zregenerujemy.
No i idziemy dalej. Są tutaj i zombiaczki, są i żołnierze. To sobie troszeczkę musimy troszkę pomóc naszym, bo sami sobie tutaj nie poradzą.
Idziemy na bagnety!
I widzę też już kierownicę. Będziemy mogli użyć znowu samochodziku. No to jedziemy. O kurde, czołg już nas tutaj chce zestrzelić.
To jeden z tych żywych trupów!
No jest strzałeczka, no dobra.
Zombie w zasięgu ognia! Co do diabła!
W taki oto sposób zdobyliśmy kwiaty i czekoladki. Także jedziemy dalej. I co tutaj jest? Co tutaj za wysokie budynki są? No i jest i pusty czołg. No dobra, teraz jesteśmy tutaj bezpieczni i możemy spokojnie sobie jechać. Tylko gdzie my mamy tutaj dotrzeć?
Nóż, my nakarmimy nimi drogich gości.
O kurde, tutaj jest drugi czołg. No dobra, to teraz pokaz, kto jest lepszym strzelcem. No, udało nam się. Co tutaj dalej jest? Czołg, ale pusty. Chyba. W razie czego można tutaj go zestrzelić. Dobra, pusty. No to wychodzimy i zobaczmy, co tutaj będziemy mieli. Widzę tutaj jakąś łódkę. Zobaczmy, podejdźmy do niej. I to tyle. Musimy wejść do tego budynku, który tutaj obok mnie jest. Ten olbrzymi, duży budynek. Teraz tylko trzeba znaleźć wejście do środka. No i znaleźliśmy. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!